Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj seria nowa, poradnik. Dzisiaj mam poradnik dla Was, jak zrobić, włączyć w Simsach w czwórce, żeby były właśnie modyfikacje, jak pobieracie jakieś mody. Ten filmik oczywiście też będzie, więc zacznijmy. Ja tu sobie kliknę i jeżeli mamy i Wam się nie wyświetla i macie, nie macie tych, macie jakieś, mod, macie jakieś mody, więc pokażę Wam. Wchodzimy w menu, opcje gry, inne, obejrzyj zawartość zmodyfikowaną, to nie, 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 modyfikacje ze skryptami i włączamy i włącz zawartość zmodyfikowaną i mody, to też klikamy. Ja mam sobie, jeżeli klikniemy, to wtedy musimy od nowa włączyć Simsy, ale to nie jest jakiś wielki, jedyny problem, więc no. Dostosowujemy zmiany. No i wtedy będziemy mieli, no i będziemy mieli mody. Pokażę Wam przykład, że mam na przykład, szybko, szybko, i to na dziewczynce.
Algorithm Kira.
Mhm. I mam tutaj sukienkę z modów. O, taka. Tak. To by było na tyle. Dzisiaj gejka nie będzie, przykro mi, ale no, dużo pracy, więc pa!